Partnerem kanału jest LOLGA. LOLGA to strona, gdzie tanio kupisz kredyty i przedmioty do Rocket League, jak i innych popularnych gier. Z kodem THUNI dostaniesz 6% zniżki na całe zamówienie. Planując zakupy, koniecznie sprawdź LOLGę. Cześć, dzisiaj pokażę Wam nowy, szybszy sposób na granie mapek z warsztatu Steam na Epic Games. Co prawda kilka miesięcy temu robiłem podobny poradnik, natomiast dużo osób miało problem ze zmianą nazwy pliku, a ten sposób i tak jest szybszy i prostszy. Także zaczynamy. A więc najpierw pobieramy Bakkesmod, jeśli jeszcze go nie mamy. Nie będę pokazywał, jak to się robi, bo jest to banalnie proste i instalator sam nas prowadzi za rękę. Gdy już mamy zainstalowanego Bakkesmoda, teraz pora na plugin, dzięki któremu będziemy mogli zagrać mapę ze Steama na Epiku. Żeby tutaj zainstalować ten plugin, klikamy po prostu Install with Bakkesmod i tutaj pojawia się nam takie okienko i tutaj jest napisane: plugin został zainstalowany, także po prostu to zamykamy. No i teraz pozostało nam nic innego, jak po prostu stworzyć folder, gdzie będziemy mogli sobie tutaj przechowywać te swoje mapki. Także tutaj zapiszę mapę. Ja tutaj robię ten folder na pulpicie, ale wy możecie też robić gdziekolwiek chcecie, nie ma to zupełnie żadnego znaczenia. Tutaj mamy ten folder, także tutaj od razu w niego wchodzimy. I teraz co chcemy zrobić, to jest skopiowanie ścieżki do tego folderu. Także klikamy tutaj Ctrl-C, czyli kopiujemy. No i teraz sobie wchodzimy już w Rocket League'a i tutaj odpalamy menu BakkesModa, klikając przycisk F2 na klawiaturze. Tutaj przechodzimy do zakładki Plugins i szukamy Workshop Map Loader. Tutaj od razu wspomnę o tym, że możemy sobie przypisać przycisk, dzięki któremu będziemy mogli wchodzić do tej zakładki od razu. Ja tutaj na przykład mam przycisk pod F3, czyli sobie tutaj wychodzę, od razu F3 klikam i od razu mam taką zakładkę, także warto ją sobie przypisać. Działa to tak samo jak tutaj Open Plugin Window, czyli po prostu jest to taki szybszy sposób. I teraz to, co musimy zrobić, to jest też tutaj wklejenie tej ścieżki, gdzie jest nasz folder. To jak już wkleimy, to klikamy Save Path, to znaczy, że nam zapisze tutaj tę ścieżkę, żeby nam pamiętało następnym razem. No i tak naprawdę teraz zostało nam wyszukać mapki, które chcemy pobrać. Tutaj klikamy Search Workshop i teraz mamy tak naprawdę dwie opcje. Pierwszą opcją jest wklejenie tutaj linku do mapki, czyli jeśli mamy link, to po prostu ją wklejamy. Tutaj myślę, że jest to szybszy sposób, natomiast tutaj pokażę też ten drugi sposób. Drugi sposób polega na tym, że po prostu sobie tutaj wpisujemy mapkę. Także sobie tutaj weźmy na przykład mapkę Rings 3, klikamy Search i tutaj za chwilkę powinno nam wyskoczyć. O, zobaczcie, tutaj od razu nam wyskoczyła ta mapka i po prostu tutaj klikamy Download Map i ta mapka nam się pobiera już. Może to też potrwać chwilę, zanim się to pobieranie zacznie, więc musimy chwilkę zaczekać. Klikamy Yes. No i tutaj czekamy, zaraz to pobieranie powinno się zacząć. Mamy już końcówkę tutaj pobierania, także za chwilkę nas tutaj wywali do pulpitu. Tak jest, wywaliło właśnie nas do pulpitu, ale tym się też nie martwcie, bo jest to normalne. Gierka też może się wyłączyć, więc jeśli wam się wyłączy, to po prostu ponownie ją włączamy i po prostu sobie przechodzimy tutaj do map loadera. I tutaj zobaczcie, na razie nic nie ma, ale jak klikniemy Refresh Maps, tutaj pojawia się ta mapka i tutaj też od razu o tym wspomnę, jeśli byście chcieli usunąć jakieś mapki, to klikamy tutaj prawym i tutaj możemy przejść do folderu, gdzie jest mapka, a także ją usunąć. Więc tutaj klikamy sobie lewym. No i gotowe, jesteśmy na mapce, jak widzicie, jest to bardzo szybkie i proste. Wy koniecznie dajcie znać, czy film wam się podobał i czy był przydatny. Zostawiajcie też suba z dzwonkiem, żeby nie przegapić kolejnego filmu. A ja wam dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!